Cześć, witam wszystkich moich znajomych serdecznie. Chciałem Wam przedstawić bardzo dobry sposób na wszystkie wirusy, łącznie z koronawirusem, który dawno, dawno temu mój dziadek stosował na zachorowania grypy i nie tylko. Więc naprawdę jest to prosty sposób. Potrzebny nam jest mandarynka, jabłko, cebula, wrzucamy. Musi być koperek, musi być marchewka, musi być ogórek. To wszystko bierzemy, ładnie tak jak widzicie, i wypierdalamy to. I bierzemy sobie teraz, jak to wypierdoliliśmy, to bierzemy, nalewamy do szklaneczki czegoś tam, bierzemy kolę, bierzemy kolę, jest pyszna. No i co? No i za koronawirusa na zdrowie.